El Chicharito, el Chicharito, Chicharito, Chicharito.
Here we go. It's a fantastic save.
Ahí, ahí la tiene.
Oh, it's a brilliant save from Almunia. A double save. The initial penalty from Knockaert, the save.
Magic from James McFadden! He's a genius again for Scotland! They've been
Czas na piąty odcinek podcastu Po Komentatorsku. Ja nazywam się Dominik Stachowiak, a dzisiaj moim i waszym gościem jest człowiek, o którym można powiedzieć, że jeśli jakaś liga czy puchar jest transmitowany na antenie Eleven Sports, to on z pewnością te rozgrywki skomentuje. Eryk Szpruch, witam cię.
Cześć wszystkim, witam.
Eryk, ty jesteś przedstawicielem tego młodego, dopiero wchodzącego do komentatorki pokolenia. No i właśnie, ta przygoda z Eleven zaczęła się poprzez wygranie konkursu, ale sama komentatorka zaczęła się już wcześniej na antenie Radia GOL.
No właśnie tak sobie dzisiaj pomyślałem przed naszym podcastem, przed tym jak zaczęliśmy nagrywać, że ja z trochę innej perspektywy podchodzę do, do tego nagrania, bo jak słuchałem twoich poprzednich rozmówek z innymi komentatorami, to zdecydowanie bardziej doświadczeni ludzie już obyci w branży, a ja z perspektywy takiego świeżaka, także mogę rzucić troszkę inne, inne światło na to wszystko, no bo za mną dopiero niepełny sezon, a teraz startuję od kolejnego, od początku tak naprawdę, ale rzeczywiście, tak jak mówisz, no wcześniej spotkaliśmy się razem w Radio GOL, co uważam za bardzo fajną przygodę i rzeczywiście chłopaki, niektórzy się potrafili później przebić do większego mainstreamu przez samo radio. Na pewno sporo, sporo nauki, sporo wniosków, no i przede wszystkim takiego obycia przed mikrofonem. Myślę, że to jest chyba największa wartość samego, samego radia. No dwa lata byłem w radiu i rzeczywiście potem udało się wygrać konkurs w Eleven. No nie ukrywam, że to ogromna szansa, którą Patryk Mirosławski mi zaproponował. Także no jakoś się to dosyć szybko potoczyło. Sam jestem jeszcze, można powiedzieć, nie do końca opierzony i nie do końca pewny, bo jednak to trochę spadło jak grom z jasnego nieba. No ale cały czas nauka i rzeczywiście fajnie się to wszystko toczy. Też troszeczkę trzeba było się przestawić na komentowanie stricte telewizyjne z tego radiowego, no bo to jest trochę inna praca, trochę inne podejście, inny warsztat, ale rzeczywiście bardzo fajny background w postaci radia i teraz już robimy w Eleven swoją robotę.
No właśnie, powiedziałeś, że się spotkaliśmy na antenie Radia GOL i tutaj ciekawa anegdota, że my z Erykiem mieliśmy skomentować dwukrotnie mecz Ekstraklasy i dwukrotnie to się nie udało, bo raz tobie coś wypadło, raz mi coś wypadło i tak wychodziło, że się mijaliśmy. No i ostatecznie trafiłeś do Eleven Sports, zanim ten mecz nasz wspólny się dokonał.
No jakoś tak właśnie wyszło, bo ty chyba trafiłeś troszkę później niż ja do radia, z tego co pamiętam.
Tak, tak.
I rzeczywiście, rzeczywiście jakoś się nie przecięliśmy. No a teraz to nie wiem, no bo ja komentuję jako jedynka. Ty chyba też celujesz raczej w, w tę w tę wersję komentatorki.
Tak jest.
Więc wydaje mi się, że no już nawet jakbyśmy się spotkali gdzieś na tym komentatorskim szlaku, później poważniejszym, to raczej nie będzie nam dane wspólnie skomentować, ale może jeszcze jakiś, jakaś specjalna okazja w radiu, zawsze można przecież przyjść w gości, prawda?
Tak jest, oczywiście, że tak i na pewno jeszcze się kiedyś usłyszymy, tak myślę. Natomiast przechodząc do samej komentatorki, jak właściwie zaczęło się to twoje zainteresowanie tym akurat rejonem dziennikarstwa sportowego?
No pewnie podobnie jak u każdego, też słyszałem już wiele takich opowieści, że gdzieś tam przy graniu w FIFA rzeczywiście takie mówienie do siebie wtedy, komentowanie tych spotkań, no i takie jakieś obycie, właśnie patrzenie na, na to, aby rozpoznawać piłkarzy bez nazwisk, po numerach na koszulkach, ale ja zawsze chciałem pracować za mikrofonem, też mam obycie na scenie, bo i śpiewałem, i jestem po szkole muzycznej, więc jeśli, jeśli chodzi o wokalistykę, też prowadziłem różne konkursy na studiach jako konferencjer, więc zawsze z tym głosem i z mówieniem się jakoś przecinały moje drogi. No i jestem bardzo zadowolony, że teraz zawodowo mogę się tym zajmować i rzeczywiście takie spełnienie marzeń. No i też taki, no to jest przypadłość ekstrawertyka, że zawsze gdzieś te, to swoje zdanie chcesz wyrażać przed ludźmi. No i teraz udaje mi się właśnie to, to spełniać. Także nie powiem, że to był całkowity przypadek, bo rzeczywiście zawsze chciałem z tym głosem pracować. No i jestem zadowolony bardzo, że to się teraz udaje i, i rzeczywiście mogę to robić.
Trafiłeś do Eleven przez konkurs Spełnij marzenie, zostań komentatorem sportowym. Tak jak mówisz, szansa od Patryka Mirosławskiego. No i właśnie, ten konkurs, z tego co ja pamiętam, bo też brałem w nim udział, polegał na wysłaniu kilkuminutowego fragmentu komentarza. No ale jak wyglądały te struktury konkursu późniejsze? Jak to się stało? Jaki kontakt został z tobą nawiązany? W jaki sposób?
No muszę przyznać, że trochę to trwało wszystko, bo to ciągnęło się przez kilka miesięcy i to były takie progi, powiedzmy, konkursowe, że już w międzyczasie od jednego etapu do drugiego można było już tak troszeczkę o tym zapomnieć. Ja pamiętam, że po tym pierwszym etapie, kiedy trzeba było wysłać demo, To już właśnie tak trochę sobie to odpuściłem. Skupiałem się głównie na radiu, na jakichś swoich pobocznych rzeczach, a potem rzeczywiście dostałem pierwszego maila od Patryka, w którym no, poinformował mnie o przejściu przez kolejny etap. Potem były to nagrywki już w studiu w Eleven w Warszawie i znowu trzeba było troszkę czekać. No i później po kilku miesiącach ten telefon, ten wymarzony, upragniony telefon rzeczywiście otrzymałem z propozycją współpracy wtedy w Eleven, taki powiedzmy okres próbny, no i który przerodził się już teraz w coś bardziej stałego. Tak więc no trochę to trwało i rzeczywiście było takie zaskakujące za każdym razem, ale chyba dodawało jeszcze większych, jeszcze większych emocji i przyniosło jeszcze większą radość, bo zdążyłem już troszeczkę o tym wszystkim zapomnieć, a potem okazało się, że jednak udało się przejść przez te kolejne etapy. Tak więc w sumie, jeżeli chodzi o samą pracę na konkursie, no to były dwa etapy, czyli to demo i później już nagrywanie meczu w studio, nie na żywo wtedy, tylko z odtworzenia. Pamiętam, że to było Grande, El Clasico, Grand Derby to oczywiście Sevilla Betis, El Clasico i chyba z zeszłego, z zeszłego sezonu bodaj, no już dobrze nie pamiętam. W każdym razie Real Barcelona, jedną połówkę komentowałem i potem było ogłoszenie wyników. Jeszcze cała kampania Eleven, to można było śledzić na Facebooku. Tam było chyba dziesięć bodaj nagrań tej finałowej dziesiątki. No i dostaliśmy się ja i Michał Grzyb, którego pozdrawiam też, który też ze mną zaczął równo pracę w Eleven. No tak więc tak to mniej więcej wyglądało.
Debiut miałeś też przy okazji Ligi Hiszpańskiej, bo to był mecz Cadiz-Villarreal, ale ten rozstrzał lig, jak już wspomniałem na wstępie, jest u ciebie dość duży, bo właściwie komentujesz wszystkie rozgrywki, które się w Eleven pojawiają, jeśli chodzi o piłkę nożną. Często cię można usłyszeć przy okazji meczów chociażby Ligi Portugalskiej, często tam też występujesz jako jedyny komentator, ale myślę, że jako radiowcowi tobie to akurat problemu wielkiego nie sprawia, zwłaszcza że możesz w telewizji sobie teraz pograć obrazem.
Zgadza się, troszkę inaczej się jednak komentuje ten mecz rzeczywiście, jeżeli jest się samemu za mikrofonem. Na początku pamiętam, jak już się przyzwyczaiłem trochę do tego komentowania we dwóch na antenie już w telewizji, to było, był taki moment, pamiętam, że dostałem jakiś mecz portugalskiej właśnie ligi i robiłem samemu, też robiłem mecze Pucharu Anglii. Pamiętam taki weekend, że miałem chyba cztery mecze i wszystkie robiłem sam za mikrofonem i rzeczywiście wtedy było to wyzwanie, ale trzeba było po prostu się przemóc w ten sposób, żeby przebrnąć te momenty ciszy, kiedy ty nie mówisz, kiedy nie mówi nic dwójka i trzeba było to zaakceptować, bo rzeczywiście wtedy widz może się skupić na obrazie. No to jest chyba największy największa przeszkoda do przeskoczenia, kiedy zmienia się radio na telewizję, właśnie te momenty ciszy. Ale to od razu starsi, starsi, może bardziej doświadczeni koledzy często instruują właśnie w ten sposób, że jest ten obraz i czasami trzeba dać widzowi chwilę wytchnienia na to, aby skupił się na tym, co się dzieje w samym meczu i że nie trzeba cały czas przez dziewięćdziesiąt powiedzmy procent czasu czegoś mówić, ale rzeczywiście jest, jest różnica między komentowaniem samemu a we dwóch. No ale to kwestia przyzwyczajenia i myślę, że już po prostu mentalnie nastawiasz się przed samym wejściem na antenę i po jakimś czasie, po kilku, kilkunastu skomentowanych takich spotkaniach już wiesz dokładnie, co robić, ile mówić i w których momentach mówić, jak komentujecie we dwóch, a jak komentuje się samemu.
Okej, a jeśli chodzi o ten rozstrzał ligowy, to, to była w jakiś sposób twoja decyzja po przyjściu do Eleven, czy tak jak mówisz, dostałeś ligę portugalską, a potem w zasadzie rzucali cię i na francuską, i na włoską, i na hiszpańską, czy jednak w jakiś sposób byłeś ukierunkowany na te ligi?
Nie, nie, nie. To jest już polityka firmy, żeby komentować wszystkie wydarzenia i to jest na pewno rozwojowe dla mnie jako dla komentatora. Bardzo mi to odpowiada. Rzeczywiście więcej trzeba się przygotowywać, no bo nie ukrywam, że nie śledziłem jakoś specjalnie Ligi Portugalskiej przed tym, zanim dołączyłem do, do Eleven, ale no wiadomo, no my też mamy te najważniejsze spotkania, Porto, Sporting czy Benfica, no to tutaj tych wszystkich graczy oczywiście się doskonale, doskonale zna. Pamiętam taki weekend, że miałem cztery różne ligi. W sobotę i w niedzielę cztery mecze i wszystkie z różnych lig. To ciekawe doświadczenie, bo rzeczywiście trzeba, trzeba się nastawić na tę konkretną tabelę, na te zaszłości, jakie występują pomiędzy danymi zespołami akurat na tym danym etapie sezonu. Więc to jest takie wyzwanie, które pomaga ci zdecydowanie myśleć bardziej globalnie i to bardzo mi odpowiada, że nie skupiasz się właśnie na jednej lidze, tylko rzeczywiście musisz mieć taką bystrość umysłu, jak zmieniasz na przykład komentując o dwunastej trzydzieści ligę włoską, a o siedemnastej wchodzisz na, na francuską czy na hiszpańską, to rzeczywiście, rzeczywiście fajny jest ten moment, że musisz to wszystko sobie w głowie poukładać i przestawić się na konkretną ligę. Tak więc tak, tak byłem pokierunkowany od, pokierunkowany od razu, że to będzie praca w różnych ligach. No najciekawiej oczywiście to najmilej wspominam te pierwsze etapy pucharów, czy Pucharu Niemiec, czy Pucharu Anglii, bo tam już wchodzą te bardzo mało znane drużyny, jak Wrexham na przykład, albo albo jakiś Blackpool na przykład, więc tu, który konfrontuje się z drużyną z Premier League. No i to są najciekawsze zdecydowanie konfrontacje, no i wtedy rzeczywiście trzeba tych piłkarzy się po prostu nauczyć, bo to potrafi być jakiś piąty szczebel na przykład rozgrywek w Anglii, więc to sprawia najwięcej frajdy, taki research, który robi się do tego typu spotkań.
Właśnie miałeś kilka takich weekendów, gdzie komentowałeś po cztery mecze, dwa w sobotę, dwa w niedzielę, o czym powiedziałeś przed chwilą. No i jak wygląda kwestia przygotowania do takiego weekendu, no bo jednak to jest dość spore obciążenie, kiedy w ciągu jednego dnia musisz zrobić dwa mecze i w ciągu następnego robisz kolejne dwa.
No, myślę, że to też przychodzi z doświadczeniem, bo oglądając mecze jako kibic, no to oczywiście pewne rzeczy się zapamiętuje i pamięta się piłkarzy czy ich transfery, ale takie już wewnątrzklubowe, czy jakieś konkretne pozycje w tabeli, a szczególnie jeżeli to są te troszkę słabsze drużyny, na przykład, że on, oni w zeszłym sezonie mieli dobrą pierwszą połowę, czy tam przełom roku, na przykład któraś z drużyn, jak nie wiem, Sassuolo na przykład, czy właśnie Cadiz, albo Beniaminkowie, którzy przecież się zmieniają, no to jednak tego doświadczenia czasami brakuje, no i wtedy trzeba rzeczywiście przysiąść i popracować. Tak więc jeżeli to są cztery mecze w weekend, no to ta praca zaczyna się no, od wtorku powiedzmy. Ten poniedziałek musisz sobie dać po poprzednim weekendzie na zresetowanie głowy, no ale od wtorku trzeba już każdy konkretny mecz dobrze przygotować się, dobrze opracować, obejrzeć poprzednie spotkania, siedzieć we wszystkich klubowych mediach, czy to mediach społecznościowych, czy na stronach oficjalnych. A więc no powiedzmy, że jeżeli, przynajmniej u mnie tak jest, jeżeli w sobotę mam dwa mecze i w niedzielę dwa mecze, no to praca zaczyna się od wtorku i w każdy dzień staram się przerobić sobie konkretny, konkretny mecz, konkretne spotkanie, no a potem już w dany dzień jeszcze poświęca, poświęcić te kilka godzin przed samym meczem, żeby sobie to wszystko przypomnieć. Ja jeszcze mam taką, nie wiem, czy to przypadłość, czy, czy po prostu higiena pracy, że piszę wszystko odręcznie, więc mi to zajmuje też dużo więcej czasu, ale to pozwala mi też dużo zapamiętywać. No mam taki system od, sam, od studiów, że rzeczywiście gdzieś ta ręka połączona z głową tak funkcjonuje, że łatwiej te rzeczy można zapamiętać. No i taki system pracy być może jest bardziej czasochłonny, ale pomaga mi rzeczywiście lepiej się przygotować. No tak więc powiedzmy, jeżeli mam te cztery mecze, no to praca jest od wtorku do niedzieli.
Jeśli chodzi o twoją pracę, no to ona głównie się skupia na pracy z budki komentatorskiej, dlatego też tych meczów możesz zrobić w weekend więcej niż jeden czy dwa. No i właśnie, czym się charakteryzuje ta praca, bo moi poprzedni goście to są raczej komentatorzy, którzy jeżdżą na stadiony, Marcin Borzęcki na stadiony Bundesligi, Michał Gutka na stadiony Premier League, a ty pracujesz z budki komentatorskiej, więc gdybyś mógł powiedzieć o charakterystyce tej pracy.
No na pewno odchodzą, odchodzi czas na to, aby dojechać się w dane miejsce. No te podróże rzeczywiście jeszcze mogą być dodatkowo, dodatkowo angażujące, no ale z kolei jeżeli jestem w budce czy w dziupli, to rzeczywiście mogę tych meczów zrobić zdecydowanie więcej, no bo pozwala mi na to logistyka. No to jest bardzo wygodne. Nie wiem konkretnie, na czym mógłbym się tutaj skupić, ale rzeczywiście praca w dziupli na pewno jest mniej czasochłonna. Na pewno nie ma też tylu emocji i praca z mikrofonem na stadionie jest o tyle specyficzna, że trzeba też te parametry ustawić, ustawić do panującej atmosfery aktualnie na, na danym obiekcie, a wiemy, że te obiekty są różne, czy ta czy te stanowiska komentatorskie mogą być wyżej na trybunach, czy przy samej trybunie jakiejś bardziej zagorzałej, więc to też, to też jest specyfika. A w dziupli jest o tyle łatwiej, że jeżeli mam mecz po meczu, no to nie muszę nic ustawiać, a jeżeli komentujemy, komentujemy z tego samego stanowiska, na przykład najpierw Ligę Francuską, a potem Ligę Hiszpańską, no to ustawiam sobie już powiedzmy na cały dzień te parametry, jeżeli nikt w międzyczasie nie wchodzi do dziupli komentować czegoś innego, tak więc o tyle jest wygodniej. No i chyba to tyle, jeżeli chodzi o specyfikę pracy z, stricte z dziupli. No nie wiem, na czym jeszcze mógłbym się skupić. Chyba tak. Chyba tutaj właśnie, jeżeli chodzi o, o logistykę, jest dużo łatwiej, no ale oczywiście marzeniem każdego jest jednak na ten stadion jechać, no i liczę, że niedługo i mnie to czeka.
A z tych marzeń komentatorskich, to jakie masz na liście? Jest jakiś mecz konkretny, który chciałbyś skomentować, czy może właśnie jakiś stadion, który chciałbyś odwiedzić i stamtąd skomentować mecz?
Wydaje mi się, że bardzo często ludzie odpowiadają z naszej branży, że to jest reprezentacja Polski, a mi się wydaje, że ja jednak chyba bardziej bym poszedł w marzenia klubowe. Na pewno wszystkie hity z tych lig, którymi się zajmuję, no to myślę, żeby były takim spełnieniem marzeń, ale teraz na bieżąco, jeśli o tym myślę, po ostatnim sezonie mam bardzo dobre wspomnienia z derbami Lizbony. I wydaje mi się, że z Estádio da Luz, Benfica Sporting to by był na ten moment, jeżeli miałbym powiedzieć w takim najbliższym czasie jakieś marzenie komentatorskie, wydaje mi się, że ten obiekt, który mnie fascynuje, jest przepiękny, gra świateł przy, przy wchodzeniu piłkarzy na murawę.
Tak, to wydaje mi się, że derby Lizbony byłyby takim, takim smaczkiem w tym momencie. A no pewnie później no zapewne El Clasico czy Inter Milan na San Siro, o ile jeszcze będzie mi dane, o ile nie zdecydują się w końcu na rozebranie San Siro i budowę dwóch odrębnych stadionów, no to pewnie, pewnie takie, takie mecze też byłyby gdzieś w sferze marzeń.
A jeśli chodzi o przyjęcie cię przez ekipę Eleven, no bo to jest, umówmy się, dość młoda ekipa komentatorska, która też wchodziła na rynek dość niedawno, stosunkowo niedawno. Jakie było to przyjęcie? Masz może jakieś wspomnienie z jakimś konkretnym członkiem tej redakcji, kiedy trafiałeś właśnie do Eleven?
No od razu mi nasuwa się pierwszy mecz, który robiłem z Sebastianem Habiniakiem, więc jakby jego widziałem pierwszego z komentatorów, ale no Seba oczywiście przyjął fantastycznie, ale tutaj muszę powiedzieć, że byłem trochę zaskoczony, też nie wiedziałem, jak to jest z charakterami ludzi z branży, no bo nie miałem doświadczenia, ale no jedna wielka rodzina, naprawdę, jeżeli chodzi o redakcję, nie mam na kogo narzekać i, i jeżeli chodzi o komentatorów i ludzi z realizatorki, no to po prostu jest to świetne miejsce, na tyle fajne, że przychodząc do pracy, jeżeli mam na przykład jeden mecz o dwudziestej pierwszej powiedzmy w sobotę, to bardzo miło jest przyjść dużo wcześniej do redakcji, posiedzieć, pogadać, posłuchać jakichś plotek czy jakichś żartów i to zdecydowanie przyciąga. Tak więc no, niech to będzie odpowiedź na to pytanie. To, że aż się chce przychodzić nawet nie w godzinach pracy do redakcji, żeby po prostu ze wszystkimi pogadać, bo wszyscy są bardzo otwarci i pomocni, tak więc i to nie mówię z jakiejś czystej kurtuazji, bo tutaj, żeby nikt mnie nie posądził o, o fałszywą tutaj, nie wiem, jakieś wazeliniarstwo czy, czy tego typu historię. Rzeczywiście byłem sam zaskoczony, jak dobra jest atmosfera na takim poziomie.
Masz jakieś swoje sympatie klubowe? Bo wydaje mi się, że tym się raczej nigdzie nie dzielisz.
No tak, nie, ja nie ukrywam, że jestem kibicem Interu Mediolan i to już od wielu, wielu lat. Udzielałem się też na stronie fanowskiej F C Inter. Pozdrawiam chłopaków wszystkich z wielką pasją. Tak więc no tutaj nie będę ukrywał tych zaszłości, ale nigdy nie przeszkadzało mi to w pracy komentatorskiej, bo pewnie dalsza część pytania podejrzewam, że będzie właśnie o to się opierała.
Tak, tak.
Nie, uważam nawet w drugą stronę, że jak wchodziłem do Eleven, troszkę bałem się dostać meczu Interu przez, przez to, że będę mógł przesadzić w drugą stronę, czyli za wszelką cenę nie pokazać tego, że mogę być nieobiektywny, ale miałem mecz Inter Hellas Verona, Akurat skończył się bardzo dobrze dla Interu, bo wygrali sześć zero wtedy, ale nie miałem ani przez chwilę poczucia, że kogoś skrzywdziłem albo o kimś powiedziałem źle z rywali, żeby, nie wiem, wybielić kogoś z Interu. Nie, bo właśnie wydaje mi się, że to jeszcze zwiększa pasję. No i też takie przekomarzanki w samej redakcji jakieś, jeżeli chodzi o klubowe sympatie, ale to zawsze jest z uśmiechem na ustach i, i wydaje mi się, że jednak to jeszcze zwiększa te, te pasje, jeżeli ma się konkretną sympatię do konkretnego klubu, tak więc absolutnie nie uważam, żeby to w pracy w jakikolwiek sposób przeszkadzało.
Okej, w poprzednim sezonie osiemdziesiąt blisko skomentowanych spotkań z różnych lig na twoim koncie. W przyszłym sezonie, jak już Eleven potwierdziło, na antenę dochodzi Liga Belgijska, więc zakładam, że być może również przy meczach Michała Skórasia cię będziemy mogli usłyszeć. No i co, czego ci można życzyć na najbliższy sezon?
Myślę, że tego nabierania doświadczenia, bo oczywiście jeszcze za każdym razem, po każdym spotkaniu analizuję te mecze, cały czas próbuję sobie te błędy wyszukiwać, bo jest ich oczywiście cał-, całkiem sporo. No tego się nie nabiera w jeden sezon. To jednak już pomijając jakieś cechy takie, które predestynują cię do tego, aby wykonywać dany zawód, bo ja nie uważam, że to wszystko da się wypracować, tak jak mówiłem o tym ekstrawertyzmie, więc jednak jakieś inklinacje takie, aby przed ludźmi występować, trzeba mieć do tego zawodu, no ale to jednak doświadczenie później pokazuje, kto jest dobry, a kto jest nieco gorszy, więc rzeczywiście tego doświadczenia trzeba nabierać. No i oczywiście też im więcej informacji i doświadczenia się zbierze, tym łatwiej jest już później na samej antenie. No więc owocnej nauki, myślę, że to będzie najlepsze życzenie.
No to w takim wypadku owocnej nauki ci życzę. Jeszcze cię zapytam na koniec o to, czy miałbyś jakąś radę dla tych komentatorów, którzy będą pewnie podobnie jak ty w najbliższych latach startować w takich konkursach, bo Eleven je organizowało już kilkukrotnie. Czy jest coś, co radziłbyś właśnie tym adeptom komentatorstwa?
Na pewno, jeżeli tylko ktoś zobaczy, że ma do tego predyspozycję, do tego zawodu i sprawia mu to przyjemność i angażuje się w jakikolwiek sposób, albo nawet nie, ale gdzieś się podskórnie czuje, że sprawdziłby się i było to jego marzenie, to trzeba brać po prostu byka za rogi. Każdy konkurs, każda informacja na Twitterze, nie, nie zrażać się, bo ja tak miałem, nie ukrywam, że czasami patrzyłem na ogłoszenia z, ze stacji i myślałem sobie, nie no, ale to niemożliwe, mnie nie wezmą, jeszcze jestem za słaby, jeszcze trzeba popracować, może za rok, nie odkładać tego na później, po prostu wysyłać, a potem można się rzeczywiście bardzo, bardzo miło zaskoczyć, tak więc po prostu Chwytać okazję i to jest chyba najlepsza rada, no bo później podejście jest bardzo indywidualne tych, którzy to oceniają i każdemu podoba się co innego, czy charyzma w głosie, czy bardziej jakaś erudycja, którą też bardzo łatwo wyłapać po kilku zdaniach. Tak więc po prostu trzeba tę okazję chwytać i nie zrażać się na pewno po, po pierwszych porażkach, bo takie też się przytrafiają, ale w końcu jeżeli ktoś jest naprawdę konsekwentny, tak uważam, to ktoś się doceni w taki czy inny sposób.
I tym pozytywnym przesłaniem i radą dotarliśmy do końca naszej rozmowy, do końca piątego odcinka podcastu Po Komentatorsku. Moim i waszym gościem był Eryk Szpruch, komentator Eleven Sports. Dziękuję ci bardzo za przyjęcie zaproszenia i za bardzo ciekawą rozmowę z innym punktem spojrzenia niż poprzedni goście.
Dzięki wielkie, pozdrawiam wszystkich.
Nie chcesz przegapić kolejnych odcinków? To nic trudnego. Słyszymy się co drugi czwartek o godzinie siedemnastej trzydzieści, a jeśli chcesz być na bieżąco, zaobserwuj profil Po Komentatorsku na Spotify, a także zostaw subskrypcję i dzwoneczek na YouTube. Możesz również postawić mi symboliczną kawę za pomocą systemu Buy Coffee dwa, do którego link znajdziesz w opisie oraz na moim prywatnym Twitterze. Dominik Stachowiak, kłaniam się nisko, do usłyszenia.